Witam Was bardzo serdecznie. Nie widzicie mojej twarzy, ale widzicie moją klawiaturę. I teraz zagramy sobie krecika z podkładem. Policzymy, ile sekund jest do wejścia naszej prawej rączki. To uwaga, liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Do, re, mi, fa, sol, sol, la, si, do, re, re, do, si, la, sol, sol, fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, sol, sol, la, si, do, re, re, do, si, la, sol, sol, fa, mi, re, do. Oj, to jest ten moment, kiedy krecik się załamał. On nie da rady. Nie dam rady posprzątać. Nie, to niemożliwe. Niemożliwe. Ja nie dam rady posprzątać? Dam radę. Do, re, mi, fa, sol, sol, la, si, do, re, re, do, si, la, sol, sol, fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, sol, sol, la, si, do, re, re, do, si, la, sol, sol, fa, mi, re, do. Jest, jest, udało się. Tak trzymać.